Słyszymy w dzisiejszych czytaniach, że Kościół dzięki słowu apostołów ciągle nieustannie rośnie. Kościół to wspólnota, gdzie króluje miłość. Ale pamiętać musimy o tym, że każdy człowiek ma swoje zobowiązania wobec siebie i wobec innych. Mają, ma Kościół zobowiązania wobec Żydów. Ma być dla nich wzorem i przykładem. Ma być po prostu przykładem dla wszystkich ludzi spotykanych na drodze swojego życia. A również od tych ludzi trzeba uczyć się tego wszystkiego, co w życiu jest dobre. Ludzie każdego z nas biorą za przykład swojego życia, bo każdy brat oczekuje od nas pomocy, a naszym obowiązkiem jest podać rękę słabszemu, posilić zmęczonego i ratować każdego, który do grzechu jest kuszony. Tylko wtedy możemy czynić wszystko dla Boga, gdy będziemy pamiętali o naszych obowiązkach wobec bliźnich naszych. Czynić będziemy to tylko wtedy, gdy będziemy pracowali dla dobra innych. Davis Boone w książce pod tytułem Modlitwa nieznajomej opisuje dyrektora firmy, który nazywał się Chris. Jego firma jest na skraju bankructwa. Pojawia się oferta na dobry kontrakt. Chris sprawdza w internecie brazylijską firmę, która chce u niego zamówić wykonanie usługi. Zauważa jednak, że ta firma działa nieetycznie. Wyszukuje ona firmy, które są bliskie ba- bankructwa, wchodzi z nimi w kooperację, a potem nie płaci za usługi, aż w końcu doprowadza ją do bankructwa, a na końcu kupuje za bezcen. Chris przychodzi na spotkanie z kontrahentami i stawia swoje warunki jasno.
Podaje ceny za usługi, domaga się zobowiązań terminowych, a właściciel brazylijskiej firmy chce go zmiękczyć. Lecz mu się to nie udaje. Chce go pozyskać w końcu dla swojej firmy, proponując mu stanowisko swojego zastępcy. Ale Chris się nie zgadza na to. Chris mówi: moje dobre imię to jest wszystko, co posiadam w życiu. By pracować dla was, musiałbym mieć finansową niezależność, bym mógł płacić rachunki na czas i honorować to, co zostało zapisane w kontraktach, gdyż ja wypełniam zawsze wszystkie swoje zobowiązania. Kiedy Chris odrzucił tą hojną ofertę, podeszła do niego kobieta, która pracowała w tej firmie i powiedziała: byłam odpowiedzialna za to, aby przed rozmowami przebadać Pana. Wykonałam wszystko tak jak setki innych poleceń. Dokładnie, dyskretnie. Powaliło mnie jednak to, gdy dowiedziałam się wszędzie, że jest Pan człowiekiem dobrym. Chciałam Pan zapytać, jak Pan to zrobił, że zachował Pan swoje zasady życiowe aż do dzisiaj. I wtedy Chris postawił jej pytanie: czy pani jest z wierzącej rodziny? Odpowiedziała mu, że jej ojciec jest pastorem. A gdzie pani dorastała? Mieszkałam w Saint Louis, potem w Kansas City. A zbuntowała się pani przeciw wierze? Ja nigdy nie przywiązywałam do wiary zbytniej wagi. Myślałam, że bez wiary sama sobie w życiu poradzę. Jest pani silna i wszystko jest przed panią, powiedział Chris.
A ona mówiła, że wszystko, cokolwiek w życiu robiła, było złe. Doszła do perfekcji w tym, że ukrywała przed sobą zło. A wtedy zaczęłam badać Pana. Najpierw myślałam, że to żart. Później dowiedziałam się, że Pan udziela się w parafii, ma Pan rodzinę. Wszędzie, gdzie pytałam, słyszałam tylko to, że jest Pan dobrym człowiekiem. A to, jak zachował się Pan u szefa, to słyszałam od mego ojca, że tak po, powinien postępować każdy wierzący człowiek biznesu. A wtedy on uśmiechnął się do niej i powiedział: proszę panią, niech pani pamięta, nigdy w życiu nie jest za późno. Nie wiem, od czego zacząć, mówiła, by naprawić błędy swojego życia. Ale po pewnym czasie ta kobieta przyszła jeszcze raz do Chrisa. Przyszła i powiedziała mu, że zrezygnowała z pracy w nieuczciwej firmie. Wystarczył przykład jednego człowieka, bo dobry przykład ma zawsze moc zmieniającą. Dlatego pamiętaj, mnie, ciebie, każdego z nas. Chrystus zaprosił do Kościoła, abyśmy byli dobrymi ludźmi i swoim przykładem zapraszali wszystkich spotkanych na drogę życia, która prowadzi do nieba. Amen.